Święty Marcin, które ponad trzydzieści razy świętujemy w tym miejscu. Myślę, że już mogę zaprosić do nas prezydenta Poznania, pana Jacka Jaśkowiaka. Proszę o brawa, za chwileczkę, kochani, na waszych oczach nastąpi przekazanie klucza do bram miasta. Prezydent Poznania Jacek Jaśkowiak.
Potem idzie w górę, to zaczyna lać mocno.
W oczekiwaniu na świętego Marcina. Prosimy o zabranie głosu przez pana prezydenta Jacka Jaśkowiaka.
Witam Państwa serdecznie. Przepraszam za pogodę, nie dopisała w tym roku, ale w tych warunkach również musimy pamiętać, czym jest to święto. To jest święto dobroczynności. I też bardzo chciałem podziękować wszystkim, którzy przez cały rok działają na rzecz tych, którym się gorzej powodzi. Mam tu na myśli i barkę. Tu zachęcam do, do zakupu rogali na tym stoisku. To jest bardzo, bardzo ważne działanie na rzecz tych słabszych. Siostry Elżbietanki, które dziennie wydają tysiąc pięćset posiłków dziennie dla osób, których są dotknięte bezdomnością czy, czy kryzysem finansowym. Także bardzo dziękuję za przybycie, mimo tej no, nie najlepszej pogody.